Wakacje za nami, czas urlopowy większość wykorzystała, a magazyn Samorządu Województwa Warmińsko-Mazurskiego zaprasza na 13. odcinek. Dofinansowanie na zakup piątego nowego tramwaju. Olsztyńska Starówka zmieniła się w stolicę smaków. Najbardziej wypieczona impreza w regionie. Roślina, która nieprzerwanie króluje na polskich stołach, czyli ziemniak.
Kolejne unijne środki trafią do Elbląga. Prezydent Witold Wróblewski oraz marszałek województwa warmińsko-mazurskiego Gustaw Marek Brzezin podpisali umowę dofinansowania na zakup piątego nowego tramwaju.
Ważna dziedzina, bo komunikacja publiczna, niskoemisyjny transport, nowy tramwaj, popularnie mówiąc, kolejny już bardzo wyczekiwany przez społeczeństwo, a oprócz tego jeszcze infrastruktura związana z przystankami, z bezpieczeństwem. Suma to jest ponad 2 miliony złotych dofinansowania.
Prezydent Elbląga zapowiedział, że miasto będzie startować w kolejnych konkursach. Do kluczowych inwestycji są już opracowane wnioski i projekty.
Między innymi na nasz szpital miejski, który wymaga gruntownej modernizacji, żeby spełnić standardy.
Budowa nowego bloku operacyjnego i modernizacja oddziałów to jedna z kluczowych i najdroższych inwestycji, którą miasto chce zrealizować, wykorzystując unijne środki.
Olsztyńska Starówka na jeden dzień zamieniła się w stolicę smaków. Odbyła się tam bowiem impreza pod nazwą Festiwal Dziedzictwa Kulinarnego Warmii, Mazur i Powiśla, czyli najsmaczniejsze wydarzenie tegorocznego lata. O tym, że turyści odwiedzają Warmię i Mazury nie tylko dla przyrody, wiadomo nie od dziś. Coraz częściej szukają też niezapomnianych lokalnych smaków i właśnie olsztyński festiwal tych doznań dostarczył.
Jesteśmy regionem z jednej strony rolniczym, ale również regionem turystycznym, gdzie turystów coraz więcej do nas przybywa i z tego się bardzo cieszymy, bo przecież nasze województwo warmińsko-mazurskie, jego stolica się rozwijają, a wiemy, że mieszkańcy chcą Polski, czy też turyści zagraniczni, którzy przyjeżdżają, mile spędzić ten czas, odpoczywając, aktywnie odpoczywając, ale i również dobrze po prostu jedząc.
Było, jak zapowiadali organizatorzy, słodko, słono, pikantnie. Dla każdego coś dobrego. Wszystko świeże, z naturalnych produktów.
Festiwal Dziedzictwa Kulinarnego jest bardzo istotną wartością promocyjną. Chcemy promować region nie tylko przez piękno natury, nie tylko turystów przyciągać naszymi walorami krajobrazu, ale również właśnie Dziedzictwem kulinarnym, czyli dobrymi, smacznymi potrawami, potrawami, które są bardzo zdrowe, ponieważ ten produkt wyjściowy powstaje tutaj u nas w naszych dobrych polach, dobrych zagrodach, dobrych jeziorach, lasach. To wszystko jest bardzo naturalne, zdrowe, a tradycja dobrego przetwarzania to dziedzictwo wielu narodów, wielu pokoleń naszych dziadów, pradziadów, rodziców i myślę, że to, co najbardziej wartościowe, pokazujemy właśnie na tych festiwalach.
Organizatorem Festiwalu Dziedzictwa Kulinarnego Warmii, Mazur i Powiśla byli samorząd województwa warmińsko-mazurskiego oraz miasto Olsztyn. Jednym z głównych punktów programu było łamanie przepisów przez Karola Okrasę, który kuchnię warmińsko-mazurską zna jak mało kto.
To najbardziej wypieczona impreza w regionie. Przez 3 dni elbląska starówka pachniała smakowitymi kąskami. Już po raz 14 w Elblągu odbyło się Święto Chleba, czyli jarmark produktów tradycyjnych i zdrowej żywności.
Rozpoczęliśmy wakacje Dniami Elbląga, kończymy wakacje Dniami Chleba. Są to dwie takie największe, sztandarowe nasze miejskie imprezy.
Do Elbląga przyjechało ponad 200 wystawców z kraju i zagranicy, a także delegacje miast partnerskich Elbląga, m.in. Kaliningradu, Bałtijska, Kąpień, Tarnopola czy Nowogródka. Gościem Święta Chleba był marszałek województwa warmińsko-mazurskiego, który m.in. wspólnie z prezydentem serwował mieszkańcom tradycyjną zupę rybną, przygotowaną przez Elbląski Klub Szefów Kuchni.
To jest też bardzo ważne doświadczenie, bo do tej pory takie festiwale, można powiedzieć, dziedzictwa kulinarnego odbywały się w środowisku, w gminach, w niedużych miasteczkach. Natomiast widzimy, że potencjał dużego miasta na przykładzie Elbląga jest bardzo cennym takim doświadczeniem, jeżeli chodzi o promowanie tego, co najlepsze na Warmii i Mazurach.
W tym roku Elbląg świętował 25-lecie umowy o współpracy z rosyjskimi partnerami z Kaliningradu i Bałtijska. Z tej okazji zorganizowano m.in. specjalne warsztaty, pokazy artystyczne, a także koncert artystów z Rosji.
Podnidzickie Świątki były tegorocznym gospodarzem 26. już Krajowych Dni Ziemniaka. Na kilkunastu hektarach terenu zaprezentowało się ponad 100 wystawców z całego kraju. Dzień Ziemniaka to święto producentów tej rośliny, która nieprzerwalnie króluje na polskich stołach. Impreza odbyła się na Warmii i Mazurach po raz pierwszy.
Technologie się bardzo zmieniają, te nowoczesne maszyny, sprzęt, ale również i sama agrotechnika jest z roku na rok coraz bardziej dynamiczna i Takie zapoznanie się z możliwościami, nawiązywanie kontaktów, też kojarzenie produkcji z nauką jest bardzo istotne.
Nie bez przyczyny powiat nidzicki został wybrany na tegorocznego gospodarza Krajowych Dni Ziemniaka. Powiat nidzicki jest bowiem jednym z ważniejszych w kraju producentów tej rośliny.
Jest to dla nas bardzo duże wyróżnienie to, że ziemniak odgrywa w naszym życiu bardzo dużą rolę, tego nie musimy mówić. Myślę, że nie ma osoby, która by nie skosztowała przynajmniej raz w życiu potrawy z ziemniaka.
Krajowe Dni Ziemniaka zorganizowane w tym roku w Nidzicy. To impreza o bardzo wielkim rozmachu. Jak widzimy, skala tej imprezy przerosła nawet oczekiwania pana wojewody i pana marszałka. Na kilkunastu hektarach rozstawione namioty, wielu wystawców. Cieszymy się, że przyjechali też klienci, którzy chcieliby kupować naszego ziemniaka z Afryki Północnej i z całej Europy Zachodniej.
Imprezy takie jak właśnie Krajowe Dni Ziemniaka to doskonały sposób dla producentów na pozyskanie kolejnych odbiorców lub po prostu wymianę doświadczeń.
Ziemniakiem zajmujemy się od 20 paru lat w uprawie. Prowadzimy gospodarstwo o powierzchni tam ponad 600 hektarów, w czym udział ziemniaka jest na poziomie 150 do 200 hektarów rocznie. Głównie są to odmiany jadalne z przeznaczeniem dla rynek spożywczy, do sieci lokalnych, do sieci krajowych dyskontów spożywczych.
Dawno, dawno temu były to typowo tereny ziemniaczane. Z naszych terenów pociągami wyjeżdżał ziemniak na wschód, na całą Polskę, również na Europę. Dzisiaj odbudowujemy ten rynek ziemniaka i próbujemy postawić go znowu na piedestał.
Oprócz samej wystawy, prezentacji odmian czy maszyn usprawniających pracę rolnikom podczas tego wydarzenia w Siemiątkach odbyła się też konferencja pod nazwą Doświadczenie, współpraca, skuteczność. Według szacunkowych obliczeń tegoroczne Krajowe Dni Ziemniaka odwiedziło kilkanaście tysięcy osób.